Witam. Czas na kolejną piwną recenzję. Dzisiaj e, zajmiemy się piwkiem Cornelius Pszeniczne, pszeniczny, e, piwo pszeniczne jasne, e, złoto z Piotrkowa Trybunalskiego. Piwo górnej fermentacji, pięć procent alkoholu, e, słód pszeniczny, słód jęczmienny, chmiel i drożdże, woda. Czyli nic szczególnego. Pszeniczne piwko. Jakby trochę mniej mętne niż standardowe piwka pszeniczne. Tak się przynajmniej wydaje, chociaż nie, chyba nie. Dobra. A na razie niech sobie tutaj będzie. A, nie włączyłem gameplayu. Dobra. Ach, zobaczmy jak tutaj z zapachem. Bez szczególnych tutaj jakichś mm, e, zapachów. Standardowe, pszeniczne. Nic innego tutaj nie czuć. Barwa taka fajna. E, na początku myślałem, że jest jasna, ale jest ciem-, takie trochę, jak, jakby trochę ciemniejsze. E, takie jakby trochę miodowe. E, barwa miodowa, nie, nie smaku. Zobaczymy jak w smaku. Mhm. Bardzo podobne do Ciechana, tego pszenicznego. Hmm? Bardzo podobne. Jak, jeżeli nawet nie identyczne, brak mi tutaj jakichś różnic. Może z perspektywy czasu wydaje mi się, że to jest jeszcze łagodniejsze, jeszcze mniej pszeniczne, e, czyli tym bardziej e, przystępne dla osób, które nie piją pszenicznych, e, ale chyba nie. Chyba to jest bardzo podobny poziom. Smakuje mi. Mhm. Ogólnie piwka pszeniczne zaczynam chyba lubić. Przyzwyczaję się do smaku, im częściej je piję. Jest spoko. Jest spoko. Cornelius robi ogólnie dobre piwko, dobre piwko moim zdaniem. Jest dość drogi, bo kosztuje cztery złote, e, czyli jeżeli dobrze pamiętam, drożej niż Ciechan.
Chociaż Ciechan też nie jest tani, ale to są dobre browary. Mi one smakują. E, ale poza tymi browarami mamy grę e, Vanquish bądź Vanquish. E, strzelanka trzecioosobowa, jak widzicie. Niestety nie powiem, ile przejście zajęło, ale jeżeli wierzyć temu, co na przykład e, pokazywały statystyki, e, które chyba nie sumowały czasu, kiedy ginąłem, tak mi się wydaje, ale tego nie jestem pewien, e, to wyszło mi około sześciu godzin, czyli szybko, e, nawet bardzo szybko. Niektórych może to zniechęcać, e, ale może zachęcić to, że gra jest za darmo, no za darmo. E, gra jest dostępna w e, PlayStation Plus w ramach abonamentu, e, czyli przysłowiowe za darmo, ale oczywiście to trzeba za to zapłacić za sam abonament. Mm, I warto ją sprawdzić. Bo tak, mimo tego, że jeszcze na sześć godzin, to, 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 to całkiem, całkiem ciekawe rzeczy można tutaj zobaczyć. Po pierwsze, graficznie ta gra jest całkiem, całkiem niezła. I e, e, na pewno warto podkreślić to, że na przykład dla mnie dużo projektów takich e, i elementów związanych z now-, ze światem takim współ-, e, przyszłości, e, pokazywane w różnych grach, filmach, e, ten tutaj jest całkiem nieźle zrobiony. Mm. Natomiast największym plusem takim graficznym i, i może nawet e, całej gry jest e, wszelkie efekty e, podczas walk. A najbardziej jest to widoczne podczas walk, gdzie mamy na przykład pokazane starcia dwóch sił na dość dużym obszarze. On nie jest jakiś bardzo, bardzo duży, natomiast są takie na, na takich jakichś większych obszarach i wtedy naprawdę widać, że bierzemy udział w jakimś konflikcie. Jest jeszcze jedna taka scena, że mm, my walczymy z przeciwnikiem, jest linia ataku, linia obrony, są dwie walczące ze sobą e, grupy i w to wszystko wlatuje wielki, e, wielki statek kosmiczny, rozwala się, wybucha, wszędzie latają te e, laserki, jest naprawdę fajnie i to jest jedna z niewielu gier, gdzie e, rzeczywiście te lasery, te fruwające kulki lasery, e, ta kolorowość pasuje i jest dobrze zrobiona. O ile w Halo mm, tam to było takie troszkę zaplastikowe, moim zdaniem, tak tutaj jest spoko, naprawdę spoko. Mm, dobrze jest zrobiony też efekt e, mm, bullet time'u, spowolnienia, który uruchamia się w dwóch momentach, kiedy dostajemy dobre manto To jest nasza taka jakby ostatnia szansa i, i możemy wtedy się schować. A drugi, e, kiedy rzeczywiście, znaczy teraz mi się przypomniał, trzy są nawet. Drugi, kiedy robimy unik i wciśniemy odpowiedni klawisz, to wtedy on się zatrzymuje i w trakcie spowolnienia możemy strzelać. A trzeci, kiedy ślizgamy się i też strzelamy, wtedy też jest spowolnienie. Także jest to jedna z niewielu gier, gdzie naprawdę ta futurystyczność nie jest źle pokazana. Także to jest, to jest na plus. Fabularnie jest raczej średnio, no. Po pierwsze, cała historia niezbyt mi się podoba. Pokazuje jakiś taki fajny... To, to, jest, to jest dobre, że pokazuje mały epizod i to nie jest takie strasznie epickie, że ratujemy Ziemię. E, Natomiast e, jakoś strasznie mało przywiązywałem do niej wag-, do niej wagę. E, Jest trochę takich ciekawych momentów, jak, jak na przykład generał, który e, no nie do końca myśli o swoich poddanych, e, żołnierzach. Mm, no trochę takich rzeczy jest, ale nie jest, jest tego mało moim zdaniem, za mało. Mm. A, i właśnie ten generał moim zdaniem jest najbardziej charakterystyczną postacią tej gry. E, całkiem, całkiem e, dobrze pomyślany jest, nieźle wygląda, niezłe ma kwestie, e, taki charakternik, to na plus, to się, to, ten bohater im się udał, generał. Mm. Jedną z nowości, którą ta, ta, ta gra wprowadza, jest system ślizgania się, czyli e, szybkiego przemieszczania się na polu e, bitwy, m, który to ślizganie wykorzystuje nam moc mm, kombinezonu. I to nie jest tak, e, bo na przykład mm, w Bulletstormie to było takie trochę naciągane, bo on się ślizgał po tej ziemi tak nie wiadomo skąd. Tutaj jest to trochę uzasadnione, bo rzeczywiście on ma taki e, skafander, taki pancerz, który mu na to pozwala. E, I to jest spoko uzasadnione i tak jakby. Także tutaj mm, jak najbardziej na plus. I ta mechanika tego ślizgania jest całkiem niezła. Wszystko praktycznie, co tutaj jest takiego trochę odmiennego w stosunku do standardowego shootera, e, działa sprawnie. I to, to naprawdę e, na plus. Mm, sam bullet time też jest dobrze zrobiony. Mm, nie jest też taki jakiś bardzo nachalny. Jest dobrze. Sam główny bohater, e, cały strój jego, cały ten kombinezon e, mi się bardzo podoba. Taki fajny, biały, z czarnymi wstawkami, e, niezły ten kombinezon jest, ale nie podoba mi się e, hełm. Ani to, jak on jest odsunięty, e, tutaj jakby te uszy zasłonięte, to źle mi to wygląda. Jeżeli już ma, może się zabudować cały, to lepiej, żeby się cały budował ten hełm. E, po drugie, nawet jak jest zamknięty, e, to jest tak jakoś dziwnie zaprojektowany, że ma taką jakby szybkę. Oczywiście ten, ten, ten hełm zapewne jest taki, że ma wyświetlacz. Tak sobie wizualizuję go i racjonalnie, że tak powiem, e, mm, wyjaśniam.
To, to, to oczywiście ma wyświetlacz, ale, ale ma taką jakby szybkę. O, będzie widać. Ma szybkę na wysokości ust. Po cholerę mogli już całe zabudować. E, trochę nie podoba mi się ten hełm, a ogólnie cały kombinezon jest całkiem, całkiem fajny. Z tyłu ma jakieś źródło energii. E, jest dobrze. Jak strzelanka to broń. E, broni jest całkiem, całkiem nieźle. dziesięć przynajmniej. Może być oczko wyżej bądź dwa, ale raczej, raczej dziesięć. Chyba się tutaj nie mylę, bo przeliczałem jeszcze później. Hmm, chyba nic mi nie ominęło, chyba że jakaś rzadko występująca gdzieś mi ominęła. E, I e, myślę, że każdy coś znajdzie. Ja początkowo e, ja w pewnym momencie znalazłem dwie bronie. E, oczywiście korzystam zawsze ze swojego standardowego e, pistoletu maszynowego, dlatego że jest szybki i, e, i raczej często się go znajduje, amunicję do niego. Mm, to korzystałem z niego i później znalazłem sobie dwie inne bronie e, i praktycznie tylko z nimi chodziłem. Już później ich nie zmieniałem. E, nawet jak miałem do wyboru inną, to i, i, i była uzasadniona fabularnie, to, to i tak wracałem zawsze do tych, do tych, które ja sobie tam wymyśliłem, że będę z nimi chodził i całkiem nieźle mi się z nimi grało. Mm. E, z lokacji, jeżeli chodzi o takie walory wizualne do podziwiania, to może niekoniecznie. Całkiem w, e, taki rześki i, i, i świeży jest pomysł, e, ale on już był wykorzystany, tylko jak to, czyli Vanquish nie będzie pierwszy pewnie. Nie pamiętam, kiedy jest ta gra, ale chyba nie jest mocno stara, więc Mass Effect był tutaj pewnie pierwszy. Odnośnie i pewnie jakiś film na pewno też, bo ja sam takim fanem takich realiów nie jestem, więc pewnie coś, coś mógłbym pominąć, ale świat wbudowany tak jakby wokoło cylindra i budynki będące na, na okręgu tutaj fajnie wyglądają. Jest to, to jest to porządnie zrobione. Natomiast żeby były jakieś lokacje, gdzie można się rzeczywiście zapatrzeć, niekoniecznie. Pozytywnie są zrobione lokacje, gdzie mm, jedziemy pociągiem, nazwijmy to. Tam się sporo dzieje i to nieźle wygląda, ale żeby zachwycało, nie. Tak, takiej lokacji raczej nie ma. I raczej na plus dla gry to, że jest trudnawa. Hmm. Może to jeszcze będę coś powiedzieć, ale to może na koniec. Muzyka jest całkiem przyjemna. Całkiem przyjemna. Niektóre kawałki są całkiem niezłe. Dobry był kawałek, który się pojawił tutaj na wstępie do całego filmiku.
Bo wiązał się z taką fajną, humorystyczną scenką w grze, której nie będę może wyjaśniał, ale, ale fajnie to wyglądało. Jeden taki pozytywny element, gdzie pomyślałem sobie, o, tutaj puścili sobie wodze fantazji, tak, tak dobrze pojechali chłopaki. Eee... Gra jest trudnawa. O, i tutaj mamy podsumowanie. Gra jest trudnawa. Ee, dodatkowo ma system punktacji i taki dość, e, dość rygorystyczny raczej, bo takich punktów na plus zdobyłem tylko raz. E, I je się chyba zdobywa za, za szybkość przejścia levelu. Natomiast z reguły dostawałem punkty na minus za to, że umierałem. E, I za pierwszym razem raczej chyba będziecie umierać. Natomiast gra chyba przez to, te, to że jest krótka, poprzez ten system ocen, jest nastawiona na raczej kilkukrotne przechodzenie. Ale o tym może później. Czy rzeczywiście się opłaca to robić i czy ja bym to robił. Ale na pewno zginiecie. Na pewno zginiecie i jeżeli ktoś nie zginie, to albo będzie bardzo ostrożny, albo rzeczywiście wymiata. Ja, ja tam trochę gier pozaliczanek mam, a tutaj ginąłem czasami sporo razy. Łącznie gra mi chyba podliczyła, że zginąłem z trzydzieści, trzydzieści pięć, no nie pamiętam ostatecznej statystyki, ale trzydzieści było, trzydzieści zgonów było. Hmm. Czasami w grach zdarza się, że trening początkowy, taki, takie wejście, wytłumaczenie klawiszologii jest trochę nie, mm, nieprzemyślany bądź, bądź taki dodany trochę na siłę. A tutaj rzeczywiście ten trening jest jako tako uzasadniony, e, natomiast wygląda on moim zdaniem tragicznie. Jak ja przechodziłem ten trening, bo z reguły w grach przechodzę, bo może coś ciekawego powiedzą. E, tutaj mm, trochę się dowiedziałem, nie powiem, mm, także warto trening zaliczyć, e, ale wygląda, bo jest w takim sterylnym strasznie pomieszczeniu, które mi się nie podobało. Także trening może trochę odstraszać, ale im dalej w, w, w las, to, to jest coraz lepiej. Nie podoba mi się z kolei mm, system upgrade'owania broni. Po pierwsze, jak na grę, która jest dość czytelna i dość jasno na przykład określa e, statystyki, podlicza nas, to system upgrade'ów powinien być trochę jaśniejszy. Jeżeli coś już ulepszamy, to powinniśmy wiedzieć mniej więcej, jak to wygląda, a to można pominąć. Co prawda później tak już dużo, dużo za połową gry zobaczyłem, że, że pojawia mi się to się zwiększyło, ale nie ma na przykład ogólnych statystyk, o ile ta gra ma na przykład, ta, ta broń ma zwiększoną tam liczbę pocisków czy coś, żebym to mniej więcej miał to zobrazowane, czy, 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 czy się opłaca, czy nie. E, trochę tego szkoda. Dodatkowo e, jest on tak... Ja przeszedłem tę grę, wiem, że jak biorę, brałem taką ikonkę upgrade'u, taki, taki mm, Taką znajdźkę jakby. E, to wiedziałem, że wtedy mi się broń polepszy. Natomiast nie byłem pewny, czy jak biorę kolejny egzemplarz broni, to czasami mi wskakiwały takie, e, jak to się nazywa? Paragony? Nie. Dobra, nieważne, ale takie coś wskakiwało na broń. Mm. I, i, i z tego co pamiętam, zawsze mi to nie wskakiwało. E, I nie jestem tego do końca pewien, jak ten upgrade broni e, wygląda. Także nie jest czytelny i to źle. To źle. Jeżeli coś e, mamy ulepszyć, to moim zdaniem powinno być to dobrze wytłumaczone i objaśnione. E, mm, na pewno o, war-, na, na plus dla gry jest to, że nie, nie ma problemów w niej e, na przykład ze spadkami F P S-ów, nie było problemu z animacjami, jakąś koślawością, nie było problemu z jakimiś niedoczytanymi teksturami. Gra jest dopracowana. Naprawdę jest dopracowana tak e, mechanicznie. Nic w niej tutaj nie wadzi, nie miałem jakichś zwiech czy, czy coś takiego, e, ale trudno mi się tą grą zachwycić. Coś w niej nie gra, czegoś, czegoś jakby tutaj nie było. Ehm, możliwe, że największą jej wadą, którą taka, taką, która sprawia, że, że mimo wszystko, że ona jest tak trochę nastawiona na powtórne przechodzenie i na takie granie w starym stylu, jak się kiedyś grało i powtarzało się gry raz za razem, żeby pobić na przykład rekord punktowy, e, to przez swoją krótkość może i to, i to, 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 to ocenianie może do tego nadążyła, ale mało charakterystycznym bohaterem jakby trochę to popsuła. Bo moim zdaniem bohater główny jest słabawy. Jest słabawy. Jest oczywiście typ e, bohatera, e, który jest prawy, pomaga i, i tym podobne, e, ale, ale nie przyciąga do siebie. Mm, jest mało charakterystyczny. O ile jeszcze na przykład Ezio z Asasyna e, był charakterystyczny, ale go nie lubiłem, tak tego jest, bo jest i, i w ogóle nie przyciąga. Mm, nie budzi emocji moim zdaniem. Natomiast e, co, co ja na przykład zapamiętałem z niego, że koleś pali papierosy, ale pali tak, że praktycznie każdego papierosa wyrzuca po jednym bądź dwóch buchach. Eee, także ściąga raz, za chwilę drugi i wyrzuca tego peta. Nie, nie pamiętam, żeby miał chyba więcej niż trzy razy z niego pociągnął. Raz nawet jest w cutscence tak, że e, mówi, że chciałby dopalić tego papierosa. No to myślałem sobie, że o, przy tej fajce to pogadają sobie. A on nie, pociągnął, psz, wyrzucił i koniec. Myślałem, że w końcu dopali go, ale nie. E, także trochę, <laughs> trochę szkoda, no. E, ale trudno o nim gadać, bo, bo nie ma za bardzo co. Mm.
Nie wiem, nie wiem, czy to ja tak mam, że i, i, i na przykład klimaty futurystyczne nie do końca mi się podobają, ale e, gdybym miał sobie stworzyć samemu e, i poskładać niektóre elementy z gier, to na pewno do, e, do strzelania wziąłbym to z Vanquisha, e, a nie na przykład z Binary Domain. E, natomiast gdybym miał zrobić idealną grę, to bym wziąłbym model strzelania, te wybuchy, to te efekty świetne wybuchów, czy, czy latania pocisków, płynność, to bym wziął z Vanquisha. Dodałbym do tego fajne relacje i fajną historię z Binary Domain, fajnych bohaterów stamtąd też. I dołożył trochę epickości z Halo i to by była naprawdę dobra gra. A tak trochę szkoda, słabo fabularnie, główny bohater taki, taki sobie. Także to jest czwóreczka, czy co ja mówię, trzy na cztery. trzy na cztery, czyli dobra gra. Może za wysoko? Nie, no dobra jest, strzela się przyjemnie. To jest strzelanka, więc może za to niech będzie, niech będzie dobra. E, przede wszystkim też, że, że w ogólnym rozrachunku e, jest mm, bardzo podobna do Binary Domain, e, a lepiej zrobiona, nie ma żadnych, żadnych problemów z F P S-ami i tym podobnymi rzeczami. To trzeba jej e, uznać. A piwko? A piwko naprawdę dobre. Ładnie wchodzi, żadnych, e, to lubię czasami w piwach, to nie zawsze się zdarza, bo czasami jest tak, że inaczej piwo się zaczyna i zupełnie inaczej kończy. Natomiast to jest takie jednostronne, jednorodne, e, nic tam się nie zmienia później na języku, e, przyjemne. Czasami mam tak, że na przykład wezmę sobie łyka piwa i przy drugim on na przykład smakuje inaczej, bądź po drugim takim łyku nie chce się już, a tutaj cały czas to samo wchodzi. To jest właśnie plus. Także będzie to moim zdaniem bardzo dobre piwo. cztery na cztery. Cornelius pszeniczny. Jest spoko. Drogawy, bo, drogawe, bo cztery złote, ale, ale nieźle. E, a grę? Grę obczajcie, bo mało czasu potrzeba na to, żeby, żeby zobaczyć, co to za gra. Jeżeli macie szczególnie P S Plusa, warto, bo jest tu trochę fajnych mechanizmów.
Dobra, to tyle. A ja teraz biorę się za Wiedźmina dwójkę. Może e, uda mi się e, skończyć pewną grę i zacząć nowy taki dział e, na piwnej recenzji, e, o którym też wspominaliście, czyli e, starsze gry, bo mam tego trochę e, do ogrania. E, Mam też grę, którą chciałbym na początek i nie będzie to tak, taka do końca recenzja. Mm, A druga gra już trochę już zacząłem, liznąłem, e, jest dość długa, więc trochę mi to zajmie. Zobaczymy, jak to będzie. Także teraz Wiedźmin i materiału będzie mniej, bo Wiedźmin będzie długi, dużo mi zajmie, e, także musicie się wstrzymać. Kanał nie umarł, ale będzie trochę zawieszony, bo będę musiał to ograć. Także trzymajcie się, na razie.